Wyobraź sobie to przez chwilę. Piszesz z kobietą, rozmowa płynie, iskra jest wyczuwalna, a nagle przestajesz, milczysz. I wtedy dzieje się coś, czego większość facetów nie rozumie. Bo Rei, w jej głowie uruchamia się mechanizm, który potrafi kompletnie odwrócić dynamikę relacji. I właśnie o tym będzie ten odcinek. O tym, dlaczego kiedy przestajesz pisać, jej umysł zaczyna pracować na pełnych obrotach. Jeśli chcesz zrozumieć, co naprawdę dzieje się w jej psychice, zostań ze mną do końca, bo to, co powiem za chwilę, zmieni sposób, w jaki patrzysz na każdą kobietę, która kiedykolwiek przestała odpisywać. Na początku musisz wiedzieć jedno. Kobiety analizują. Analizują wszystko, każde słowo, każdy znak, każdą przerwę w konwersacji. I kiedy nagle znikasz z jej ekranu, pojawia się chaos. Nie dlatego, że jest słaba emocjonalnie, ale dlatego, że jej mózg jest zaprogramowany, by szukać wzorców, sygnałów i zagrożeń. Kiedy nie piszesz, twój brak reakcji staje się dla niej informacją, bardzo głośną informacją. Zaczyna się zastanawiać, czy zrobiłam coś źle, stracił zainteresowanie, a może on wcale nie był tak zaangażowany, jak myślałam. I tu pojawia się pierwszy twist. Kiedy kobieta była tobą choć trochę zainteresowana, twój brak wiadomości nie jest dla niej obojętny. To jak pociągnięcie niewidzialnej linki. Nagle jej uwaga skupia się właśnie na tobie. Zaczyna patrzeć na twój profil częściej niż wcześniej, sprawdza, czy jesteś aktywny, wraca do starych rozmów i analizuje każdą interakcję. To nie jest przypadek, to psychologiczny test jej własnego ego i wartości. Bo cisza od mężczyzny, który jej się podobał, wywołuje efekt, którego żaden długi tekst nie osiągnie. Kontrast emocjonalny. I właśnie w tym momencie, Rejs, zanim pójdziemy głębiej, chcę, żebyś napisał w komentarzu, czy kiedykolwiek przerwałeś pisanie do kobiety i nagle stała się bardziej zainteresowana. Jestem ciekaw, ilu z was zauważyło ten efekt na żywo. Bo zobacz, Rei, kiedy przestajesz pisać, uruchamia się w niej mechanizm, który psychologowie nazywają mikroodrzuceniem. To subtelne, niewypowiedziane uczucie, że coś, co miała, twoją uwagę, właśnie wymyka się z rąk. I to właśnie to uczucie paradoksalnie budzi w niej jeszcze większą ciekawość. Bo kobieta, która była zainteresowana, nie chce stracić tej wyjątkowej energii, którą czuła, kiedy z nią pisałeś. W jej głowie zaczyna się tworzyć mała burza. Najpierw pojawia się niepewność, potem ciekawość, a potem porównania. Dlaczego nagle zniknął? Czy piszę do kogoś innego? Czy straciłam przewagę?
I uwierz mi, te myśli wcale nie są rzadkie. Kobiety potrafią rozebrać sytuację na czynniki pierwsze szybciej, niż zdążysz odblokować telefon. I tu dochodzimy do kolejnego, potężnego elementu – dysonansu. Jeśli wcześniej to ona dostawała od ciebie trochę atencji, trochę energii, trochę flirtu, a teraz jest cisza, jej mózg zaczyna szukać wytłumaczenia. A ludzie, wszyscy niezależnie od płci, nie znoszą pustki, więc zaczyna ją wypełniać różnymi scenariuszami. I każdy z nich ma jedną wspólną cechę. W centrum tych myśli jesteś ty. Ale tu jest największa ironia. Im dłużej milczysz, oczywiście w granicach rozsądku, tym bardziej ona zaczyna idealizować waszą wcześniejszą komunikację. To, co było zwykłą rozmową, nagle wydaje się wyjątkowe. To, co wcześniej brała za pewnik, teraz staje się czymś rzadkim. Twój brak wiadomości sprawia, że twoja wartość w jej oczach rośnie, bo przestajesz być czymś dostępnym na wyciągnięcie ręki. I w tym momencie dzieje się coś kluczowego. Ona zaczyna zastanawiać się, czy powinna napisać pierwsza. Ale zanim to zrobi, zacznie testować twoją reakcję. Wejdzie na twój profil, zamieści jakieś zdjęcie, wrzuci story, które, dziwnym trafem, pasuje do waszej ostatniej rozmowy. To nie przypadek, to sygnał, to sposób, w jaki kobiety sprawdzają, czy jeszcze jesteś w grze. I teraz, zanim przejdziemy do kolejnego, jeszcze głębszego poziomu, jeśli czujesz, że to, o czym mówię, otwiera ci oczy na rzeczy, których wcześniej nie widziałeś, to jesteś dokładnie w tej społeczności, w której powinieneś być. Jeśli jeszcze nie jesteś częścią naszych rejs, rozważ zostanie jednym z nas, bo tutaj uczymy się rzeczy, których nikt ci nie powiedział. A teraz, Rei, wchodzimy na teren, o którym mało kto mówi głośno – emocjonalne przebudzenie kobiety. Bo kiedy przestajesz pisać, a ona była tobą zainteresowana, zaczyna czuć coś niezwykle intensywnego. Kontrast między tym, co miała, a tym, czego nagle brakuje. I właśnie ten kontrast potrafi zmienić dynamikę całej relacji. Zrozum jedną rzecz. Kobieta bardziej reaguje na emocje niż na fakty. To, że przestałeś pisać, to fakt, ale to, co ona czuje przez to, to emocje. I te emocje zaczynają ją prowadzić. Najpierw pojawia się pytanie, dlaczego on przestał? Potem, czy zrobiłam coś nie tak? I wreszcie, czy on jest kimś, kogo nie mogę mieć? I to trzecie pytanie jest najważniejsze. Bo kiedy kobieta zaczyna postrzegać mężczyznę jako kogoś, kogo nie jest pewna, dopamina, ciekawość i adrenalina łączą się w potężny koktajl.
To wyzwala coś, co psychologowie nazywają pętlą zaangażowania. To stan, w którym mózg chce odpowiedzi, domaga się jej. I to właśnie wtedy zaczyna rosnąć jej zainteresowanie. Wiesz, co jest w tym wszystkim najbardziej fascynujące? Że ona może nawet nie zdawać sobie z tego sprawy. Na poziomie świadomym powie, nie obchodzi mnie to, ale na poziomie podświadomym sprawdza twój profil częściej niż swoje powiadomienia, wraca do waszych czatów, przypomina sobie twoje żarty, analizuje twoje przerwy w komunikacji. To wszystko dzieje się po cichu. I tutaj, Rejs, pojawia się jeszcze coś, efekt samozaprzeczenia. Ona nie chce przyznać, nawet przed sobą, że twój brak wiadomości ma na nią wpływ. Kobieta zacznie wymyślać racjonalizację. Jestem po prostu ciekawa, chciałam tylko coś sprawdzić. To nic takiego. Ale ty i ja wiemy, że to coś znaczy. Bo gdyby była obojętna, nie obchodziłoby jej, że milczysz. To właśnie w tej fazie może zacząć wysyłać subtelne sygnały. Wrzuca zdjęcia, gdzie wygląda wyjątkowo atrakcyjnie, pokazuje, że jest aktywna towarzysko, dodaje historie, które dziwnie nawiązują do waszych tematów. Albo zaczyna obserwować rzeczy, które lubisz. Kobieta, która próbuje zwrócić twoją uwagę, często robi to nie wprost. Ona nie napisze: hej, tęsknię za twoim pisaniem. Zamiast tego spróbuje zaintrygować cię na nowo. I zanim pójdziemy dalej, napisz mi w komentarzu, Rei, czy kiedykolwiek zauważyłeś, że kiedy przestajesz pisać, nagle pojawiają się story jakby specjalnie dla ciebie. Bo dziewięćdziesiąt procent facetów widziało to milion razy, ale nie wiedziało, dlaczego tak się dzieje. I teraz, Rei, dochodzimy do etapu, w którym gra naprawdę się zmienia. Bo kiedy cisza z twojej strony trwa dłużej, kobieta przechodzi z fazy emocjonalnego chaosu do fazy strategii. I to właśnie ta część najczęściej decyduje o tym, czy ona wróci do ciebie silniejsza niż wcześniej, czy zacznie walczyć sama ze sobą, żeby udowodnić, że wcale jej nie zależy. Zrozum coś fundamentalnego. Kobieta, która była zainteresowana i zauważa twoją ciszę, nie przechodzi nad tym obojętnie. Ona zaczyna redefiniować twoją wartość w swojej głowie. Ale uwaga, to nie znaczy, że jej wartość rośnie, tylko twoja. Bo stajesz się kimś, kto nie jest od niej zależny, kto ma swoje życie, swoje priorytety, swoją energię. W świecie, w którym większość facetów pisze bez przerwy, spamuje wiadomościami, przeprasza za brak kontaktu przez dwie godziny, twój brak wiadomości staje się kontrastem. A kontrast tworzy atrakcyjność. Twój spokój staje się dla niej zagadką. Twoje milczenie sygnałem pewności siebie. Twój dystans magnetyzmem, który trudno zignorować.
I właśnie w tej fazie kobieta zaczyna testować własne granice. Zadaje sobie pytania, których jeszcze kilka dni wcześniej nawet by nie pomyślała. Czy jestem dla niego wystarczająco interesująca? Czy powinnam zrobić pierwszy krok? Czy on naprawdę ma tak intensywne życie, że nie ma czasu pisać? I tu dzieje się magia. Kobieta zaczyna walczyć o odpowiedź. A kiedy kobieta szuka odpowiedzi, szuka jej u ciebie. Może wtedy zrobić coś pozornie przypadkowego, ale bardzo wymownego. Przypadkowo polubi twoje stare zdjęcie, wyświetli twoje story w pierwszej sekundzie. Wstawi coś, co sugeruje, że świetnie się bawi, a jednak robi to tak, żebyś to zobaczył. Albo zacznie pisać aluzje na swoim profilu, których nie da się pomylić z niczym innym. To jej sposób na powiedzenie: hej, zauważ mnie, ale w sposób, który pozwala jej zachować dumę. I jeśli dotarłeś aż tutaj, Rei, to znaczy, że naprawdę chcesz zrozumieć psychologię kobiecego zainteresowania. I właśnie dlatego powinieneś być częścią naszej społeczności, bo nigdzie indziej nikt nie tłumaczy tego tak jasno i szczerze. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj i włącz powiadomienia, żeby żaden kolejny materiał ci nie uciekł. To, czego dowiesz się na tym kanale, może odmienić twoje życie społeczne o sto osiemdziesiąt stopni. A teraz najważniejsze. Kiedy ona widzi, że nie piszesz, zmienia się dla niej jedno kluczowe pytanie. Już nie, czy on jest mną zainteresowany, lecz co mogę zrobić, żeby on znowu był blisko? I to, mój Rei, gra naprawdę się odwraca, bo teraz to nie ty gonisz, to ją zaczyna ciekawić, dlaczego to właśnie ty przestałeś. A kiedy kobieta zaczyna się zastanawiać dlaczego, to znaczy, że już jest emocjonalnie zaangażowana. I to, mój Rei, jest największa siła ciszy.